Tak. Jednemu się nie chce pracować, drugi chujowo wykonuje swoją pracę, więc firma na tym cierpi, więc nie produkuje tyle, ile powinna. Potem datek, potem ale jakieś przewały, więc już na to i na to nie będzie pieniędzy. Człowiek jest zawodny w całej tej układance.
Spadły, a koszty wzrosły, przez co wydobycie jest obecnie nawet o czterdzieści procent wyższe niż w U S A.
No.
Przy obecnej cenie baryłki
No i też jest bardzo dużo, też jest bardzo dużo, wiesz, jedne gospodarki są zależne od drugich, no bo z racji tej całej globalizacji, nie? Bardzo ciężko, ja nie wiem, czy jest jakikolwiek kraj na świecie, który był w sta- byłby w stanie obecnie osiągnąć pełną autarkię, autarkię, autarkię. Żeby, że wiesz, że mógłby, że mógłby kurwa po prostu się odizolować, zamykasz ten kraj i on bez eksportu i importu z innych krajów jest w stanie sobie poradzić z tym, co ma. No bo będziesz potrzebował ropę, a temu musisz sprzedać stal. Od tego będziesz potrzebował lit, a temu chcesz kurwa wyeksportować węgiel. No. Chiny.